Cześć, witajcie, jestem D trzy Bartek i będę nagrywał Minecrafta albo inne gry. I w ogóle lubię Minecrafta, więc od razu mówię, że odcinki będą nieregularne. No. Damy sobie przetrwanie, no i gramy, nie? Opowiem coś jeszcze o sobie. Czasami będę robił Need for Speeda Most Wanted, żeby uspokoić się od Minecrafta, jeżeli będę się zabijał. To może być dosyć częste. No i będę nagrywał też y, z kolegami, nie? Więc yy, na razie nie wiem, co powiedzieć. Nie mam za bardzo co już mówić. Na imię mam naprawdę Bartosz Krawczyk. Chodzę do szóstej klasy. Tak jak mówiłem, że będę grał, nagrywał z kolegami, to będziemy to nagrywać najczęściej tak w, w weekendy albo nie wiem, kiedy indziej. Ale wiem, że będziemy często nagrywać. Dobra, to pora do gry, nie? Mamy najpierw ściąć drzewo, tak, zawsze. Za chwilę to przerobimy na deski, zrobimy stół cieślarski. Zrobimy sobie jakieś itemki. Prowizoryczny domek. O, jeszcze pod sobą zepnę. Ścinam się. Dobra, pierwszy domek będzie w dżungli. O, żółwik! Żółwik, lubię żółwiki. Dobra, to przerabiamy. Dobra. Przerobimy to sobie na stołek. Yy, mam na razie żadnego, nie mam na razie żadnego skina. Seria się nazywa... Yy, seria to jest... O kurczę, aligator! Nie, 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 nie. Seria nazywa się yy, Przygody z Minecraftem.
Yy, nie będę zabijał żółwi, ponieważ lubię bardzo żółwie. Kurczę, zabiję te aligatory, bo ich nie lubię. Spadaj. Nie lubię aligatorów. Spadać mi stąd. Ile tu aligatorów? Ja nie mogę. Tylko nie to. Dawać ich. Dobra. Chyba słyszycie, jak mi myszka klika. A. Dobra, ostatni czas. I jep, nie ma. Nie, dalej jest. Rybki są, wii. Dobra. Pozbieramy sobie grzybki, może zrobimy jakąś zupkę. No i robimy ten domek, nie? O, lilia. Kurczę, nie lubię takich dźwięków. Dobra. To robimy domek. Kruk? Co ty tu robisz? Kruk. Ale fajnie, dobra. E, to bierzemy sobie. Dobra. To zrobimy sobie patyki. Kurczę. Myszka mi trochę klika i trudno będzie trochę kręcić. Zrobię sobie przyciski, zrobię drzwi od razu. No kurczę, te aligatory mnie wkurzają. Miecz sobie zrobię. Może myszkę nową kupisz, kupię w następnych kilku dniach. Bo nie lubię, kiedy mi coś klika tak, ciągle. Dobra. To robimy domek, nie? Kurczę, no. Yy, może za chwilę zdobędę sobie kamień, pójdę do jakiejś jaskini. Mam kilka modów, na przykład te... Yy, More Creatures, More Creatures. Chyba już wszyscy się spostrzegli po tych aligatorach. No. Dobra, to robimy. Zrobimy takie, nie wiem, na trzy cztery klatki. Drzewo mi, kurczę, przeszkadza. Mm, filmiki będę dodawał nieregularnie, ponieważ ciężko będzie tak codziennie albo co kilka dni dodawać. No i będę nowe mody też będę dodawał, dodawał, będę robił na przykład y, recenzje modów, jak się polecać będę. Y, będę musiał za chwilę iść do jaskini po węgiel, bo się przyda.
No. No więc już dużo wam powiedziałem.